Na pierwszy rzut oka to jest po prostu synonim luksusu. No i niepowtarzalny zapach nowego samochodu. Coś, czego nie da się nigdy powtórzyć. Emocje. Bardzo dobre emocje. To nie jest tylko samochód, ale dla mnie to jest miejsce, w którym spędzam bardzo dużo czasu, przemieszczając się z koncertu na koncert. Dlatego wyjątkowo ważne jest dla mnie, żeby to było miejsce, w którym można odpocząć. Nie tylko przemieszczać się z miejsca na miejsce, słuchać muzyki, ale również odpoczywać, zanim nie dojadę na miejsce koncertu. Jak w domu.
Dziś uczestniczymy w niezwykłym wydarzeniu. Mamy przyjemność przekazać nowy samochód marki Lexus wielkiemu artyście panu Andrzejowi Piasecznemu. Ten oto samochód, najnowszy model Lexus RX, pierwszy z linii High Performance. Samochód o niezwykłych osiągach, blisko 400 koni, dający niezwykle dużo emocji, pobudzający wrażenia i zmysły każdego kierowcy oraz pasażerów nim podróżujących. Współpracujemy z panem Andrzejem już od kilkunastu lat. Po raz kolejny wybiera samochód naszej marki. Jesteśmy niezmiernie dumni i wdzięczni, że możemy dostarczać nasze produkty panu Andrzejowi.